Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię w multicookerze jajka z ziemniakami w sosie musztardowym. Także dzisiaj cofamy się do lat podstawówki. Nie wiem, czy Wy również, tak jak ja, chodziliście na obiady w podstawówce. Słuchajcie, to był mój ulubiony obiad. Jak zawsze zobaczyłam w rozpisce, bo u nas było tak, że dawali rozpiskę na cały tydzień, że na przykład w piątek są jajka w sosie musztardowym, to wyczekiwałam ten dzień z niecierpliwością. Jak zawsze obiad jednogarnkowy, taki jaki lubimy. Słuchajcie, ziemniaki i jajka gotujemy w tym samym czasie. Jedyne co, to trzeba zrobić po prostu sos osobno. Ja znalazłam super przepis na sos musztardowy w Thermomixie, bo jest przepis na ziemniaki z jajkami w Thermomixie z sosem musztardowym. Ja oczywiście, żeby przyspieszyć czas gotowania, ugotuję wszystko w multicookerze, ale pokażę Wam przepis z Thermomixa na sos musztardowy. Jeżeli Wy macie swój sprawdzony, to proszę dajcie mi komentarz pod filmikiem, napiszcie mi po kolei, co trzeba zrobić, bo to będzie pierwszy raz, jak sama robię taki właśnie sos musztardowy i dlatego po prostu skorzystam z przepisu z Thermomixa. Jak zawsze wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem w opisie. Także jajka i ziemniaki z wodą gotujemy w multicookerze, dowolna ilość, czy gotujecie dziesięć ziemniaków, czy dwa ziemniaki, to samo z jajkami, czas gotowania będzie taki sam. Potrzebujemy stojaczek i taki koszyczek, na którym będę kładła jajka. Zaraz Wam wszystko pokażę po kolei. Do sosu potrzebujemy masło, mąkę, śmietana kwaśna osiemnastka, dwa rodzaje musztardy, musztarda francuska ziarnista i zwykła musztarda Dijon. Bulion drobiowy, warzywny, zależy jaki macie, czarny pieprz, gałka muszkatołowa zmielona i oczywiście sól. Jak najbardziej sos musztardowy można zrobić tradycyjnym sposobem, czyli na kuchence, w garnuszku, o czym będę mówiła podczas robienia w Thermomixie. Ziemniaki obrałam, do garnka wlewam jedną szklankę wody. Może być to jak najbardziej wrząca woda, wtedy szybciej zbierze się ciśnienie. W tej wodzie będą gotowane ziemniaki, więc trzeba tą wodę posolić. Ziemniaki kroję w dużą kostkę. Niektóre ziemniaki będę kroiła na trzy części, tak jak widzicie teraz, a inne, jeżeli są mniejsze, to tylko po prostu na pół. Także wielkość ziemniaków zależy od długości gotowania. Jajka gotuje się pięć minut, więc nie trzeba tych ziemniaków kroić w drobną kostkę. Woda jest osolona, więc tutaj sobie zamieszałam. Wkładam na dno garnka stojaczek, na którym położę koszyczek z jajkami.
I pamiętajcie, czy gotujecie dwa ziemniaki i jedno jajko, czy dwadzieścia ziemniaków i dwadzieścia jajek, czas gotowania będzie zawsze taki sam. I to wszystko. Upewniam się, że uszczelka jest pod pokrywą dobrze założona. Przekręcam pokrywę. Pamiętajcie, zaworek na opcję sealing to jest Instant Pot Pro i w tym modelu automatycznie zaworek sam się zamyka. W tym modelu mam opcję jajka, która jest ustawiona już na pięć minut. Także ja Wam pokażę. Możecie ustawić na Pressure cook, na custom, na wysokie ciśnienie, zmienić na pięć minut i nacisnąć start. To jest pierwszy sposób. A drugi sposób, także wyłączę, a drugi sposób po prostu nacisnąć jeszcze raz Pressure cook, żeby tutaj nam wszystkie te opcje wyskoczyły. Srebrnym kółeczkiem przekręcić, żeby nam napis egg się tutaj mrugał i zatwierdzić start i wtedy gotujemy na opcji jajka. W międzyczasie, jak gotuję jajka i ziemniaki, będę robiła w Thermomixie sos musztardowy. Korzystając z tych samych proporcji, jakie robię w Thermomixie, możecie ten sos zrobić w miseczce na kuchence. Także ja teraz dodałam czterdzieści gramów masła niesłonego. Garnek mi go rozpuścił. Teraz dodam czterdzieści gramów mąki pszennej i garnek mi to wszystko teraz ładnie połączy, czyli robimy taką zasmażkę. I Wy zrobicie to samo. Rozpuścicie masło w rondelku, dodacie mąkę, zamieszacie ładnie, żeby się wszystko rozpuściło. I teraz dodaję dwieście gramów śmietany osiemnastki. Wy również do rondelka dodajecie dwieście gramów śmietany osiemnastki. Teraz wlewamy trzysta dwadzieścia gramów rosołu drobiowego. Jak najbardziej może być to rosół warzywny. Ja akurat rosół gotowałam wczoraj, więc wykorzystam sobie do tego sosu. I teraz już tylko dodajemy przyprawy. Dwie szczypty soli, dwie szczypty czarnego pieprzu i dwie szczypty gałki muszkatołowej zmielonej. Także Wy to wszystko macie w rondelku, dobrze mieszacie podczas dodawania każdego produktu i trzeba to teraz chwilkę pogotować. Tutaj akurat będzie kilka minut, także Wy też również w rondelku sobie fajnie to zróbcie tak, żeby była jednolita masa i chwilkę pogotujcie. Pamiętajcie, jeżeli robicie na kuchence w jakimś garnuszku, to cały czas musicie mieszać, żeby nie było grudek. Super sprawa, można ugotować w jednym czasie jajka z ziemniakami i zrobić sos musztardowy, obiad gotowy w piętnaście minut. Jajka już mi tutaj się skończyły gotować i dlatego, że ja wybrałam sobie opcję jajka w multicookerze, teraz mi garnek automatycznie odlicza pięć minut naturalnego odparowania. Także jak widzicie, teraz garnek odlicza. Jak odliczy pięć minut naturalnego odparowania, zapyka i będzie gotowe.
Thermomix pogotował mi chwilkę ten sos. Teraz tylko mi jedyne co zostało, to dodać dwa rodzaje musztardy. I tak jak mówiłam, zwykła musztarda Dijon, także około jest napisane w przepisie od trzydziestu do czterdziestu gramów. Ja dałam trzydzieści siedem gramów zwykłej musztardy Dijon i dwadzieścia pięć gramów musztardy francuskiej ziarnistej. Zamykam Thermomix. Wszystko mi się tutaj teraz ponownie wymiesza, chwilkę się pogotuje i Wy zrobicie to samo. Dodacie dwa rodzaje musztardy, pogotujcie minutkę, dwie minutki i słuchajcie, sos jest gotowy. Posmakujcie, troszeczkę soli, pieprzu do smaku, jeżeli uważacie, że za mało. I taki sos musztardowy gotowy. I zobaczcie, zostało mi pięć sekund do odliczenia pięciu minut naturalnego odparowania po ugotowaniu jajek. Koniec! Obiad ugotowałam w piętnaście minut, słuchajcie. Teraz wypuszczam resztę ciśnienia, no bo w garku były i ziemniaki, i jajka z jedną szklanką wody, także po pięciu minutach ciśnienie samoistnie jeszcze nie odparowało. Jedno jajko mi pękło, ale to tylko dlatego, że skorupka była lekko nadpęknięta, zanim zaczęłam gotować. Ziemniaki ugotowane, możecie jeść je tak w całości. Oczywiście trzeba wylać tą wodę. Ja sobie je ugniotę, podsypię lekko czarnym pieprzem. Soli wystarczająco, bo już spróbowałam. Także posmakujcie i najwyżej bardziej posólcie. Ja nie będę do tych ziemniaków dawała śmietany, tylko dam jedną łyżkę masła, ponieważ śmietanę mam w sosie. Także już tutaj nie będę dawała, tak jak mówię, do ziemniaków śmietany. Ugniotłam jeszcze raz i zobaczcie, ziemniaki gotowe. Także zróbcie ziemniaki tak jak lubicie, po swojemu, jak najbardziej można je bardziej przyprawić, jak najbardziej można dodać mleko, tutaj można dodać śmietanę. I zobaczcie, teraz Wam pokażę, jak łatwo obiera się te jajka. Te jajka są bardzo gorące, także jak widzicie, strasznie mnie pali w ręce, bo nie dawałam tych jajek do lodu, bo chcę, żeby one były gorące, bo ja będę jadła teraz obiad, tak? Zobaczcie, jakie gorące te jajko. Także zobaczcie, skorupka schodzi po prostu idealnie. Teraz przekroję, żeby Wam pokazać, jak ładnie się ugotowały. Wiadomo, to też zależy od jajek, jakie macie. Ja nie kupuję jakieś specjalne z farmy jajka, także, ale zobaczcie, to jest piękne jajko moim zdaniem w środku, ugotowane idealnie. Także jeżeli Wam metoda pięć pięć nie pasuje, to po prostu spróbujcie na cztery minuty, może na sześć minut. Także musicie sobie pokombinować. To tak jak jest z ryżem, tak? Trzeba po prostu raz ugotować tak, jeżeli coś nie pasuje, to albo wydłużyć czas gotowania, albo skrócić.
I zobaczcie, obiad gotowy. Ułożyłam sobie ziemniaki tutaj na talerz, pokroję jajka na połówki i po prostu poleję sosem. Jeżeli cofnęliście się ze mną w lata podstawówki, to proszę dajcie mi łapkę w górę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja wiem, że to jest taki zwykły obiad, ale powiem Wam, że cieszy. Cieszy, smaczny i potrafi cofnąć w lata szkolne. Sos wyszedł idealny, także jeżeli macie ochotę wypróbować właśnie ten z Thermomixa, no to bardzo polecam. A ja Was proszę, jeżeli macie swój sprawdzony przepis na sos musztardowy, podzielcie się ze mną i ja na pewno wypróbuję. Do tego dania oczywiście nie może zabraknąć świeżo pokrojonego kopru i zobaczcie, no od razu Wam powiem, ja to wszystko zjadłam. Nie kłamię Was, naprawdę było takie dobre, że po prostu nie mogłam się oprzeć. Jeżeli jeszcze nie macie multicookera, to nie zastanawiajcie się, bo ja Wam powiem od razu, że będziecie zachwyceni. Naprawdę ułatwia życie w kuchni, przyspiesza gotowanie, także nie czekajcie, tylko zamawiajcie. Jeżeli mieszkacie w Polsce albo chcielibyście kupić multicooker albo frytkownicę beztłuszczową dla kogoś, kto mieszka w Polsce, to pamiętajcie, że możecie otrzymać dziesięć procent rabatu, kody Iwona i Iwonka od polskiego dystrybutora, który ma siedzibę w Warszawie. Pod filmikiem oczywiście podam link i jeszcze raz kody, gdzie można kupić, jaka strona internetowa, także polecam, polecam, polecam. Wypróbujcie to danie, dajcie mi komentarz pod filmikiem, bo będę ciekawa, jak Wam smakowało. Jak widzicie, ja się teraz zajadam, także życzcie mi smacznego i mam nadzieję, że poleciała Wam ślinka. Subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.